siedmiuset osiemdziesięciu siedmiu uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych w minioną środę skończyło rok szkolny. dwudziestu trzech nie otrzymało promocji do kolejnej klasy, a piętnastu czekają egzaminy poprawkowe.
Nareszcie zaczęły się. Dla jednych mniej, dla innych bardziej wyczekiwane. Wakacje, czyli czas letniej laby dla uczniów. Nic dziwnego, że w środę na twarzach dzieci i młodzieży gościł uśmiech. Choć jak sprawdziliśmy, byli też tacy, którzy latem będą trochę tęsknić za szkołą.
Będę tęsknić za szkołą, no bo y, bardzo jest fajnie w szkole. Bardzo mi się podoba.
Smutno ci, że zaczynają się wakacje?
Tak.
A tobie?
No, y, ja tak y, trochę się cieszę, że są wakacje, bo możemy y, odpocząć, wyjeźdź, y, wyjechać na wakacje.
Cieszę się, że są wakacje, ale trochę smutno jest bez szkoły.
Z wakacji się cieszę, ale y, będę tęsknić na pewno bardzo za kolegami i koleżankami.
Bardzo się cieszę z wakacji, bo przynajmniej nie będzie szkoły i nauki, tyle co było.
A nie lubisz się uczyć?
No niezbyt.
A jakie masz świadectwo?
Mm, nie mam paska, ale było blisko.
Po dwóch miesiącach wakacji uczniowie znów spotkają się ze swoimi kolegami ze szkolnych ławek. Choć nie wszyscy. Dla klas szóstych szkół podstawowych miniona środa była ostatnim dniem wspólnie spędzonym z kolegami i koleżankami z klasy oraz nauczycielami. Jesienią absolwenci podstawówki rozpierzchną się po różnych gimnazjach i zaczną nowy rozdział swojej szkolnej edukacji. Wspomniała o tym dyrektorka zespołu szkół numer dwa w Chrzanowie podczas uroczystego zakończenia roku szkolnego w Domu Kultury.
Szybko mijają dni i lata. I nam szybko minęło te parę lat. Na pewno pamiętacie pierwsze spotkanie sześć lat temu. Nowe miejsca, nowi ludzie, wszystko nowe, nieznane. Przeżywaliście radość sukcesów i gorycz porażek. Zamykacie kolejny rozdział w waszym życiu.
Miniony rok szkolny był udany dla polskiej szkoły. W badaniach prowadzonych w ramach programu Międzynarodowej Oceny Uczniów realizowanego w ponad sześćdziesięciu państwach świata, polscy uczniowie wypadli znakomicie. Sprawdzono trzy umiejętności piętnastolatków: czytanie, rozwiązywanie zadań i problemów matematycznych oraz rozumowanie w naukach przyrodniczych. We wszystkich dziedzinach badań Polska zajmuje obecnie miejsce w pierwszej jedenastce krajów Unii Europejskiej. Ma piąte miejsce w czytaniu, siódme miejsce w naukach przyrodniczych, a jedenaste miejsce w matematyce. Dodajmy też, że miniony rok szkolny ogłoszony został rokiem odkrywania talentów. Ile talentów odkryto w Chrzanowie, dokładnie nie wiadomo. Wiadomo jednak, że zdolnych uczniów w naszym mieście nie brakuje.
Jestem bardzo pilną, dostaję same piątki, szóstki yy, i raz za czas zdarzają się czwórki.
A jak jest z tobą, Ola?
Ja dostałam dwie dwójki w tym roku, bo zapomniałam sobie dwie rzeczy do szkoły i a tak to mam same piątki.
A pochwal się, jak u ciebie ze świadectwem.
A świadectwo jest dobre, mam pasek. <laughs> Tak.
Będzie jakaś nagroda w domu?
E, myślę, że tak.
Teraz przyszła już pora, by rzucić tornistry w kąt, schować zeszyty, świadectwa i książki do szuflad i rozpocząć wakacyjny wypoczynek. Jak uczniowie planują spędzić te wakacje?
Ja wybieram się na basen, na kąty.
Ja jadę do Warszawy.
Ja do Dąbek. Tam, je, tam jest y, i jezioro, i trasy rowerowe, i morze, i baseny. Wszystko tam prawie, że jest.
Ja jadę nad Polskie Morze, do Niechorza na dwa tygodnie, a później w sierpniu do mojej cioci do Czech.
W góry i nad morze.
Jadę z rodzicami i z rodziną do Lublina, do mojej rodziny, a idę jadę na obóz do Świnoujścia.
Według danych Związku Nauczycielstwa Polskiego prawie czterdzieści pięć procent dzieci w Polsce w tym roku nigdzie nie pojedzie. Nie oznacza to jednak, że jej wakacje muszą być nudne. W miastach organizowane są dla nich zajęcia. Podobnie jest w Chrzanowie. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na warsztaty taneczne, gry i zabawy plenerowe, kino oraz oczywiście na basen na Kątach. Szczegóły na stronie internetowej Ośrodka Kultury.
Śmieszy nas i rozwesela.